Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Uczniowie przystąpili do Jezusa, pytając, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak, to dzie- jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. Albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mego, który jest w niebie. Jak się wam zdaje? Jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu i nie pójdzie szukać tej jednej w górach, która się zabłąkała? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, którzy, które się nie zabłąkały. Tak też jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby nie zginęło nawet jedno z tych małych dzieci. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, czytając dzisiejszą perykopę ewangelijną, ale szczerze powiedziawszy, przy, przygotowywując się dzisiaj o poranku do tej dzisiejszej wieczornej, krótkiej konferencji wakacyjnej, zastanawiałem się, czy ta przypowieść tak naprawdę oby nie jest o nas. Bowiem Pan Jezus, odpowiadając uczniom na pytanie, kto jest największy w Królestwie Niebieskim, stawia jako przykład małe, proste dziecko. To pytanie o większość, o, ważni, o to, kto jest ważniejszy w Kościele, kto jest ważniejszy w społeczeństwie, kto ma większą władzę, prezydent, premier, parlament, czy i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się rozwijał politycznie, bo nie taki jest mój cel. Jest pytaniem, które towarzyszy nam każdego dnia w naszym codziennym życiu.
Stąd też ta dzisiejsza Ewangelia wydaje mi się jest skierowana do nas. Moi drodzy, dlaczego Pan Jezus wybiera właśnie dziecko jako wzorzec? Dlaczego stawia to dziecko przed apostołami, a tak właściwie również przed nami? My mamy tutaj w drzwiach naszej kaplicy do kaplicy Najświętszego Sakramentu, w naszej kurii właśnie witraż Pana Jezusa otoczonego dziećmi. Ale to jest jak gdyby inna scena, w której Pan Jezus mówi: pozwólcie im, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. A dzisiaj Pan Jezus dziecko stawia przed apostołami, by im coś uświadomić. O co chodzi? Moi drodzy, kiedy przyjrzymy się tym małym, nie, nie, niewinnym istotkom, jakimi są dzieci, to doskonale wiecie, że dzieci są ogromnie ufne. One są proste. One są nie, jeszcze nie, niedotknięte tym grzechem kombinatorstwa. Nie kombinują, nie kalkulują. Po prostu dziecko są, dziecko jest istotą, która wierzy, która przyjmuje to, co mówią mama i tato, z wielką miłością. I z tego właśnie wzorca wypływa dzisiaj pierwsze przesłanie, bardzo konkretne. Jeśli nie staniemy się jak dzieci, nie wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. I bynajmniej nie chodzi o to, że my mamy, idąc w drodze naszej, dzieciny mieć na stare lata. Nie, nie, nie o ten rodzaj stawania się jak dziećmi Panu Jezusowi chodzi. Chodzi o to, że mamy być właśnie tacy ufni, prości, łagodni, przepełnieni dobrocią, nie kombinujący, kalkulujący i otwarci na Boga, otwarci na drugiego człowieka, otwarci na Boga będącego w sercu drugiego człowieka. I teraz jak gdyby drugi aspekt dzisiejszej nauki, z którą Pan przychodzi do nas w ten wakacyjny wieczór, to przypowieść o zagubionej owcy. Moi kochani, ten obraz jest tak bardzo, bardzo dobrze nam znany. Kto z nas nie zna momentu w życiu, w którym gdzieś tam zdarzyło mu się zejść z drogi? Nie ma takiego człowieka i to mówię z pełną odpowiedzialnością, poczynając od Ojca Świętego, który wierzę i ufam, w kwestii moralnej jest największym autorytetem, poprzez wszystkie niższe stopnie, poprzez nas, biskupów, poprzez prezbiterów, poprzez was, ludzi z ludu Bożego, ludzi świętych, zaangażowanych w realizację swojego powołania. Nie ma wśród nas, poza Matką Najświętszą, nikogo, komu nie zdarzyłoby się chociaż jeden raz w swoim życiu zejść z drogi. Może nie, nie, nie były to od razu gdzieś tam jakieś ogromne bezdroża grzechu, ale zdarzało się, przyznacie, że schodziło się gdzieś tam w stronę obojętności na zasadzie, a, nie będę nic robił, bo i tak, bo tak, i tak mu nie pomogę albo niczego nie zmienię. Czy w stronę zniechęcenia, bo chciałbym wiele, ale ktoś mnie ciągle hamuje, ktoś mówi nie tą drogą, nie w tą metodą, nie w taki sposób, więc zniechęciłem się i siadłem sobie na kanapie wygodnie i oczekuję, co będzie się działo innego. To jest tak zwany w Kościele czas przeczekania, który przeżywaliśmy przez ostatnich trzynaście lat, kiedy część z biskupów uznała, że może lepiej będzie przeczekać pontyfikat Franciszka, niż realizować to, do czego nas zachęcał. Moi drodzy, każdy z nas ma w swoim sercu taki choćby maleńki odcinek swojego zbłądzenia, zabłądzenia. I właśnie tam, na ten maleńki czy większy odcinek, przychodzi dobry pasterz. Przychodzi nie z batem, nie z wyrzutem, nie z przekleństwem, nie z anatemą, ale z ogromną troską i miłością. I to jest kluczowe. Moi drodzy, Bóg nie czeka w punkcie wyjścia, aż wrócimy. Nie mówi, chodź, chodź tutaj, zszedłeś z drogi, chodź, pośpiesz się, czekamy na ciebie. Nie. On ciebie szuka. Kiedyś jeden z kapłanów, jezuita, głosząc rekolekcje święte, tak poruszył serca wiernych, że podczas wieczornego spaceru przy plebanii okazało się, że to był taki swoisty, to było takie swoiste miejsce, w którym wielu parafian postanowiło przyjść, tak jak Nikodem do Jezusa nocą, by zapytać, co mają robić w ich konkretnych przypadkach. I przyszła do niego również młoda matka, która była niemalże zrozpaczona z powodu utraty wiary jej cór- ukochanej córki.
I wtedy tenże jezuita powiedział: droga pani, po wysłuchaniu opowieści, proszę ją zostawić. Proszę robić to, co robi, robiła święta Monika, czyli modlić się wytrwale w intencji jej wiary, wspierać ją miłością, ciepłym sercem. A proszę całą resztę zostawić Bogu, bo Pan Bóg zawsze dotrze do niej i spowoduje, że przyjdzie taki moment, że ta wiara eksploduje w jej życiu. I to jest właśnie to, o czym mówi to dzisiejsze przesłanie Pana Jezusa. On nie czeka w punkcie wyjścia tej młodej dziewczyny, tego młodego chłopaka, tego, tej starszej kobiety, starszego mężczyzny, ale idzie, on szuka. Kiedy znajdzie, nie pyta: ej ty, dlaczego uciekłeś, dlaczego poszedłeś tą niewłaściwą drogą, tylko bierze na ramiona i niesie do tego zagubionego stada, posługując się dalej tą, tym językiem i scenerią właśnie tego dzisiejszego, tej dzisiejszej perykopy. Moi drodzy, w jego oczach każdy z nas jest wart całej wyprawy ratunkowej. Nie ma tu kalkulowania ze strony Pana Boga, jak często kalkulujemy my po ludzku, widząc, że komuś w Tatrach coś się pomieszało, poszedł w pogodę, która nie powin-, w którą nie powinien wyjść gdzieś tam w strefy niebezpieczne i potrzebował ratunku, angażując w ten ratunek czasami kilkudziesięciu ludzi, cały sprzęt i to kosztuje wiele pieniędzy. Pan Bóg nigdy tak nie kalkuluje po ludzku. Dla Pana Boga każdy z nas jest wart nawet najbardziej, patrząc po ludzku, kosztownej wyprawy ratunkowej. A my? A my, siostry i bracia? No właśnie, czas wakacji jest tym czasem, gdy łatwiej się oddalić, łatwiej zapomnieć, łatwiej pomyśleć sobie, ano pójdę na dyskotekę, pójdę do kawiarni, pójdę do klubu, pójdę nad morze na spacer i zapomnę o modlitwie. Jest czasem, w którym więcej luzu pojawia się również w przestrzeni tych duchowych spraw. Jest czasem, w którym na później odkładamy nasze poukładanie z Panem Bogiem w sakramencie pokuty. Jest czasem, w którym wielu z nas odkładam niedzielną mszę Eucharystię, no bo przecież albo jestem w drodze, albo jestem w Turcji, Grecji, Chorwacji, jeden Pan Bóg wie jeszcze gdzie i tam nie ma mszy. I może właśnie teraz, drodzy siostry i bracia, trzeba pozwolić się Panu Jezusowi odnaleźć. Może trzeba właśnie usłyszeć, że to nie historia kogoś, Ale to jest moja osobista opowieść w dzisiejszej Ewangelii, że Pan Jezus, mówiąc o tej jednej zagubionej, miał na myśli mnie lub ciebie, droga siostro i braci. Niechaj więc ta dzisiejsza Ewangelia będzie takim zaproszeniem, by wrócić z ufnością dziecka, które wie, że ojciec zawsze czeka, że matka jest tą najbardziej kochającą istotą pod słońcem. Bo największy w Królestwie Niebieskim nie jest ten, który nigdy nie upadł, który jest taką chodzącą świętością, lecz ten, który pozwolił się Bogu podnieść. Największy w Królestwie Niebieskim nie jest ten idealny, ale ten, który mimo swoich słabości i grzechów pozwolił, by Pan Bóg podniósł go. Dlatego pozwólcie, że to dzisiejsze rozważanie zakończę taką krótką modlitwą, ale piękną modlitwą, prosząc Pana Jezusa, dobrego pasterza, i dziękując Mu, że nigdy nie zmęczył się szukaniem mnie i Ciebie. Nawet wtedy, gdy moje serce błądziło, kiedy odchodziliśmy od Ciebie. Dziękujemy, że nie patrzysz na nasze rany z wyrzutem, że nie mówisz, że jesteśmy słabi, że nie kalkulujesz, że nie warto nas ratować, lecz z, z wielką czułością bierzesz nas każdego dnia na swoje boskie ramiona. Panie, ucz nas ufności dziecka, które bez lęku wraca do Ojca, bo wie, że tam jest Jego dom. Daj nam łaskę, byśmy w codziennym życiu umieli szukać również zagubionych braci i sióstr, tak jak Ty szukałeś mnie, Panie. Panie, prowadź mnie do stada Twojej miłości, abym w końcu mojej drogi mógł stanąć w Twoim domu z sercem pełnym radości. I niechaj ta modlitwa będzie naszą również dzisiejszą modlitwą wiernych. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wysłuchaj nas, Panie.
Amen.
Amen.